Dzień dobry, Szymonie.
Bardzo dzień dobry, cześć.
Powiedz mi, czym zajmujesz się w banku ING?
Wiesz co, zajmuję się między innymi budowaniem aplikacji internetowych dla detalu.
Dobrze, a czyim pomysłem było to, żeby te aplikacje testować w tego typu samochodach?
Generalnie idea była taka, czy może być coś trudniejszego do zrobienia niż obsłużyć tablet, obsłużyć bank w rajdowym samochodzie?
I jest coś trudniejszego?
No ja znalazłem mnóstwo rzeczy, szczerze powiedziawszy, wszystko jest trudniejsze, bo nic łatwiejszego chyba nie da się zrobić niż obsłużyć naszą aplikację w driftującym samochodzie.
Ona jest bardzo intuicyjna, ja też miałem okazję robić przelew tą aplikacją i rzeczywiście mi się to udało, to nie było dosyć trudne.
Tak, cały nacisk, cały effort, który włożyliśmy w tą aplikację, jest ukierunkowany na to, żeby naszemu klientowi było wygodnie. No i na dzień dzisiejszy wszyscy, którzy jechali wieloma różnymi samochodami przy ekstremalnych prędkościach testowali aplikację, wszyscy zdali, czyli wszyscy zrobili przelewy, doładowali telefony, spłacili kredyty.
Jak duży wpływ na jakby całokształt tej aplikacji mieli wasi klienci?
Największy. Robimy tę aplikację dla klientów i z klientami, więc pytamy ich w badaniach, pytamy ich w wywiadach, pytamy ich w wywiadach indywidualnych, do tego stopnia, że nawet na Facebooku robimy konkursy dotyczące pierwszego ekranu, tak ważnego dla klienta.
Jak zniosłeś jazdę tymi szybkimi samochodami?
Wiesz co, no z kucharem było ciężko.
No bo ja nie zniosłem, dlatego mam czarne okulary, ponieważ moje oczy są przekrwione. Ja już ledwo co siedzę w tym samochodzie, więc to chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo i ja jednak wolę stacjonarne 20 metrów kwadratowych Łukasza.